Witajcie moi drodzy, ja jestem Nikorm, a dzisiaj nowy odcinek z nowej serii. Jeszcze nie wymyśliłem tytułu, ale na pewno na miniaturce pojawi się tytuł. Zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i przechodzimy już do odcinka. Dobra. Yy, jak, jak możecie zauważyć, mam mapkę i tak, to jest Minecraft na modach. Tak. Postanowiłem, że zagram w Minecrafta na modach. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Yy, zapraszam do yy, też yy, poprzednich odcinków, yy, na przykład Minecraft yy, typowy survival. To jest moja seria, bo taka miała być główna, ale ona będzie na równi z tą serią, czyli w jeden dzień będzie się pojawiać typowy survival, a w drugi dzień będzie po prostu e, Minecraft na modach. I tak to pogodzę ze sobą. Dobra. <coughs> O, zapomniałem wam powiedzieć najważniejszej rzeczy. I tak, e, mody będę dodawał, mody różne. E, coraz nowsze będę dodawał. E, chyba że już nie znajdę takich modów, że takich fajnych, nie będę, nie znajdę ich po prostu, to mm, będę yy, yy, będę grał na tych, które mam, ale tak to będą się zmieniać. No i dobra. Yy, teraz tak, yy, zróbmy to, to, tak. Yy, łopata. O rany. Dobra. Może lepsze to niż, niż yy, granie takie, yy, no, takiego może nie niezwyczajnego, no ale no jest to też, że no, no więc, no lepiej sobie pograć takiego normalnego, takiego troszeczkę zmodowanego mm, Minecrafta niż y, takiego prawdziwego, no, no bo cóż, zawsze na modach jest coś zmienione, jest coś fajniejsze, no i dobra. Jest tutaj bardzo dużo modów. Są, y, można oswoić tutaj smoki. Tak, są tutaj smoki. Y, Co tutaj jeszcze jest? Różne rodzaje broni. Mm.
Ja możecie jeszcze tutaj zobaczyć, jeszcze tutaj jest trochę więcej y, rzeczy. Y, no i co? No i y, bardzo dużo, aż... Y, o, y, jest, są nowinki w Endzie. Są nowe rzeczy. Nowe biomy, nowe drew, drewno, drzewa, drewno nowe, smoki, e, co dalej? E, no i wymiar end. Tak, tutaj są rzeczy z endu, tak to wygląda. E, tutaj są wszystkie bronie. O. No i tyle. O. E, nie tak. E, co chciałem? Aha. No tak. E, zróbmy tak. Siekierkę. Nie siekierkę, tylko... Nie siekierkę, tylko kilof. Jezus. Tak. A zrobię siekierkę, jak nie, nie mam patyków. Boże, jaką siekierkę. Nie wiem. Dobrze, kilof. Eee, no i łopata. I co? To połączymy razem. I... I widzi ulepszony. Dobra. Eee, I co? No i też jest smok. E, na nim to sobie nie polatałam. Ale widziałem tam żelazo, więc... O, aha, no tak. Zapomniałem, że mamy skrzynkę ze sobą. Że dodałem przecież chesta. Dobra, to, to tu... Co jest? Ło! Do widzenia! Proszę pana. Mm. Dobra. Wykopmy miedź. Miedź, miedź może się później przydać. A tak właściwie to hmm, chyba był jakiś mod. Chyba coś z miedzi można... Nie z miedzi, tylko z <clears throat> tych... Mm, e, kurde, zapomniałem, jak to się nazywa. E, Dobra. Yy... No dobra, nieważne. Yy... <clears throat> Nie. Yy, nic się nie da zrobić. Z miedzi tylko piorunochron. Ale raczej nic więcej. Mody raczej nie, nie udostępniały nic z, z wspólnego z miedzią. Nie, dobra. Yy. Gdzie jest tu? Aha, jeszcze piecyka sobie, sobie nie zrobiłem. Tak, tak, tak. Tak. I dobra. Jest, jest. Dobra. Tutaj jest. Wszystko jest. Dobra. Tyk, tyk, tyk. Tak, tak, tak. Dobra. Jestem. Tutaj, tutaj. Jedno żelazo tylko. Kurde. No ale chociaż jedno żelazo. O, no to jest dobre, bo to jest i łopata, i siekierka, i kilof. Tutaj nic nie ma. Mm. Tak, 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 tak. Dobra. O. Dirt, mirt. Yy. O rany. Już noc zapada. O kurde. Yy, no to tak, szybko. Yy, teraz tak, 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 tak. Tak szybko. Tak. No i dobra. Yy, szybko kopiemy żelazo. O. Żeby wioskę znaleźć. Jak znajdziemy wioskę, to z, z, możemy <clears throat> zniszczyć golema i... Dobra. Yy, to zbierzmy. Nie wiem, czy to zbierać. A zbieram.
Jest. Dobra. Tak, kurde. Kurde, tak, tak. Hmm. Pójdę tutaj, zobaczymy. Może nie zginę. O tu, dobra. Jest. Fantastycznie. Hmm. Nie ma. Dziwię się, że nie ma tutaj żadnych mobów. A, znaczy są, bo już już creeper mnie zaatakował. Ale na razie się nie pojawiają. Ło. No i teraz tak. Płyniemy. Co my tutaj mamy? Nie, ale ja będę się śmiał, jak to będzie pierwszy odcinek, ja już diamenty znajdę. No. Co jest, kurde. Kurde. Tak. Obudujmy się. Tak, tak. Dobra. Yy. Aha. Chlebek. No super. Postawiłem tam.
Hmm. Dojść tam nie dojdę. No bo raczej nie mam na tyle bloków, ale spróbuję. O tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Niestety nie mam na tyle bloków. Ale mam jeszcze drzewo dżunglowe. No i proszę, no i jest. O tak. Tak. Tak, tak. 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 Tak, tak. I tak. Dobra. Mamy. Pięknie. Hmm. Ale teraz też mam problem, bo potrzebuję drewna. Dobra, już są, już są patyki. Dobra. E, tutaj. Drewno i dobra, mamy. E, tak. Dobra. Dodamy to tu, to tu. I dobra. E, tutaj rozświetlimy. Tutaj jeszcze. I dobra. Może jak na pierwszy odcinek. To jest, myślę, że już pierwszy odcinek w ogóle... Ło! Nie pal się. Jak w ogóle taki pierwszy odcinek. To jest bardzo taki potężny. Może nie potężny, ale no... Mm, dosyć długi. Zrobimy tak. Ułożymy to tu. No i git. Mm. No jest. No, bardzo fajnie. Dobra. Mm, tutaj tak, tak, tak. Miedź mi jest niepotrzebna, to tu. No i dobra. Eee, no to co? Mam nadzieję, że, że spodobał wam się odcinek. Zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i widzimy się w następnym odcinku. Na razie i cześć!